Cześć wszystkim, z tej strony Asia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym tego miesiąca, mianowicie listopada. Parę osób z moich znajomych napisało do mnie, czy czytam te książki, czy tylko kupuję i kładę je na szafkę i Wam pokazuję, więc tak, nie martwcie się, czytam te książki. Prawdopodobnie nie czytam ich tak dużo jak może inne dziewczyny, jakieś in- influencerki książkowe, jednak troszeczkę ich przeczytałam. Też nie mam zbyt wiele czasu, jak też y, część z Was może wie, mam kanał muzyczny, y, na który dzisiaj, czyli prawdopodobnie w ten sam dzień co ten vlog, wejdzie nowa piosenka. Podlinkuję Wam tam na dole, więc serdecznie zapraszam. Możecie zobaczyć, jak nam idzie śpiewanie. Nie mamy profesjonalnego sprzętu, mikrofonów czy osób, które nas trochę podczyszczą. Wszystko jest naturalne, tak jak umiemy, tak gramy i śpiewamy, więc zapraszam Was tam. Ale teraz nie przedłużając, zapraszam. Pierwsze pytanie. Czy jestem zadowolona z czytelniczego tego miesiąca? I tak, jestem zadowolona, może nie co do ilości przeczytanych książek, ale na pewno co do jakości. W sumie nie było żadnej książki, która tak naprawdę mi się nie podobała. Większość książek była całkiem okej, parę naprawdę dobrych. Tak więc jak ojej, naprawdę ten miesiąc był fajny. Fajny czytelniczy i nie żałuję w sumie żadnej książki, którą czytałam. No może jednej trochę żałuję, bo no, spodziewałam się, że będzie troszeczkę lepsza, a okazała się taka sobie, ale to zaraz Wam wszystko opowiem. Pierwszą książką, którą chcę Wam pokazać, jest to książka, której nie widzieliście w y, wcześniejszych vlogach. Nie jest to w ogóle z tematu horrorów czy takich mrocznych powieści, jest to romans. Tak, miałam ochotę na coś takiego, takiego słodszego, jakiś taki uroczy romans. No i dostałam już troszkę wcześniej od mamy książkę y, Droga do Ciebie, Kandi Steiner. I tak, y, czytałam opinie i naprawdę były całkiem dobre. Jednak ta książka y, z ośmiu, bo tak przeczytałam osiem książek w tym miesiącu, według mnie była najgorsza. No może i to było takie ckliwe, y, ckli, taki ckliwy romans, przepraszam, ale no nie dla mnie. Jakby jestem fanką romansów, naprawdę sporo ich przeczytałam, szczególnie takich romansów młodzieżowych i niestety ten się kwalifikuje naprawdę nisko. Mówi to o dziewczynie Cooper, która mieszka w jakiejś takiej malutkiej miejscowości. Jej rodzice uzależnieni są od narkotyków i alkoholu, dlatego niezbyt zwracają na nią uwagę. Pracuje w restauracji, żeby zarobić na wymarzone studia. Już teraz nie pamiętam, bodajże w w Waszyngtonie. Tak, jak mi się wydaje, że ona miała jechać, chciała jechać do Waszyngtonu. I pe- pewnego dnia poznaje w restauracji chłopaka, który po prostu jedzie w tamtym kierunku i proponuje jej, żeby się z nim zabrała. Jest to chłopak totalnie nieznany jej, nic o nim nie wie. Jednak daje się przekonać i wyrusza z nim w podróż. Jest to romans, więc jak każdy może przypuścić, coś między nimi zacznie tam iskrzyć. Jednak chłopak ma tajemnicę. I to w sumie tyle o tej książce. Jest naprawdę bardzo przewidywalna, jednak czyta się ją całkiem szybko. Miły taki zapychacz czasu, jeśli chcecie taki naprawdę ckliwy romans, przy którym nie trzeba myśleć i bez żadnej zaskakującej końcówki, to możecie spróbować. Może Wam się akurat bardziej spodoba, może po prostu nie trafiło to w moje gusta. Kolejna książka, tytuł może Was nieco zmylić, jest to Królowa Lata Melissa Marr. I mimo że jest napisane Królowa Lata, okładka jest taka troszeczkę ciemna, tajemnicza i ta książka leży na mojej półce już naprawdę sporo czasu, więc stwierdziłam, że kurczę, jak nie teraz, to chyba nigdy. Akurat miałam ochotę na coś takiego innego, niereklamowanego, troszkę starszego. Nie widziałam nigdzie chyba na YouTubie, żeby ktokolwiek się o niej wypowiadał. Tak więc nie jest to zła książka. Pewno jest to książka przeznaczona dla młodzieży, nie wiem, takich trzynaście, czternaście, piętnaście lat i e, mówi o siedemnastoletniej dziewczynie, która nie ma rodziców, mieszka z babcią, ale co jest najdziwniejsze, widzi ona wróżki. I tak w tym przedstawionym tutaj świecie nie ma żadnych demonów, wampirów, jak to zazwyczaj jest, są to wróżki, których niestety, ale reszta ludzi nie może zobaczyć. Po prostu ta dziewczynka, czy dziewczyna, dziewczyna, nie dziewczynka, to siedemnastoletnia dziewczyna oraz jej babcia mają jakieś nadprzyrodzone, specjalne moce, które pozwalają te wróżki im zobaczyć. Książka mnie całkiem wciągnęła, jest tutaj więcej części tej książki, ale ja mam akurat tylko jedną. I po przeczytaniu tej książki naprawdę zastanawiałam się, żeby kupić kolejne części, ale w sumie dobrze, że tego nie zrobiłam. Trochę zaoszczędziliśmy na tym pieniędzy, gdyż jakby już po tygodniu stwierdziłam, że no już zaczynałam po prostu zapominać, o czym była ta książka i takie podniecenie związane jakby z tą fabułą już trochę mi się tam obniżyło. Powiem tak, historia jest niespotykana, wróżki i dziewczyna, która je widzi, tam są różne klany wróżek, wróżki dobre, yy, wi-, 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 Boże, przepraszam, wróżki wiosenne czy letnie, już teraz zapomniałam, zimowe, jakieś leśne. Tylko problem jest w tym, że jest bardzo źle przedstawiony świat. Praktycznie czytamy tą książkę i nie wiemy nic. Dlaczego te wróżki istnieją, dlaczego uprzykrzają ludziom, dlaczego ludzie ich nie widzą, jakie są różne klany tych wróżek, co i jak. I także wszystkie postacie, które tutaj, e, są, które spotykamy, nie wiemy w sumie o nich nic. Troszeczkę jest powiedziane o głównej bohaterce, że właśnie straciła rodziców, że mieszka z babcią, babcia trochę nadopiekuńcza, tam podkochuje się we swoim przyjacielu i w sumie tyle. O jej przyjacielu nie wiemy nic, o otaczających wróżkach nic, nie mamy totalnie przedstawionego świata, nawet w paru zdaniach, jak on wygląda, gdzie się znajduje, jaki jest klimat tam, więc trochę biedna jest ta książka. Po prostu w tej książce jest tylko, tylko jakaś akcja. Ona idzie, widzi te wróżki, toczy jakąś bitwę, coś się dzieje, ale jakby nie ma żadnych opisów. Jak w niektórych książkach jest za dużo opisów, to w tej książce właśnie ich totalnie brakuje, więc jak się nie ma naprawdę bardzo dobrej wyobraźni, to w ogóle nie polecam. I nie polecam raczej starszym ludziom w moim wieku, czy trzydzieści, czterdzieści plus. Raczej zostawmy tę książkę nastolatkom, takim wydaje mi się przedziale dwanaście szesnaście to będzie ok. Dla starszych mi się wydaje, że są lepsze propozycje. Teraz przejdźmy do książek, które oceniam troszeczkę lepiej. Pierwszą książkę już możecie znać, oglądając moje e, dwa wcześniejsze vlogi. Chyba w tym pierwszym vlogu ją pokazywałam na propozycję na ten miesiąc i powiedziałam, że na pewno się za nią wezmę i dokładnie tak się stało, zabrałam się za nią. Jest to Korytarzem w mrok Louise Duncan. Ta książka jest naprawdę, no, cieniutka, ma dwieście stron i ubolewam. Nie wiem, jak ta autorka mogła zaprzepaścić taką dobrą okazję i taką dobrą fabułę i po prostu uciąć ją po dwustu stronach. Naprawdę, y, wciągnęłam się w tą książkę. Zaraz Wam opowiem mniej więcej, o czym ona jest, ale oczywiście bez żadnych spoilerów. W każdym razie akcja jakby rozpoczyna się dosyć szybko. Nie jest tak, że się ciągnie, rozpoczyna się dosyć szybko, ale za szybko też się kończy. Troszkę nie podobał mi się styl pisania, ale przypuszczam, że po prostu to jest styl przeznaczony dla młodszych, raczej dla takich dzieci, bo to książka, tak mi się wydaje, z przeznaczeniem dziecięcym. Mamy jakieś napięcie, naprawdę buduje e, pisarka napięcie.
Jest taka euforia, po prostu nawet dwadzieścia stron przed końcem książki. Mam wrażenie, że jesteśmy jakby w połowie książki i po prostu autorka ją ucina. Tam można było tyle zrobić, taki zmarnowany potencjał, że nie wiem. Myślałam, że jest kontynuacja może tej książki, jakaś druga część, ale no niestety nie. Książka mówi o czternastoletniej, chyba czternastoletniej dziewczynce, która wyjeżdża do szkoły z internatem. Jednak dojeżdżając na miejsce zauważa, że ma tylko trzy koleżanki. Są we czwórkę, a szkoła jest przeogromna. Jest to przeogromny, stary, przepiękny budynek. Jednak są tylko we czwórkę. Dlaczego? Dlaczego inne dziewczyny nie zostały wybrane? Każda dziewczyna, która tutaj jest, ma inny charakter, inną osobowość. No i po pewnym czasie zaczynają dostrzegać, że dostały specjalnych zdolności. Jedna dziewczyna zaczęła pięknie malować, jedna dziewczyna pisze wiersze, jedna dziewczyna zaczęła nagle być uzdolniona muzycznie. I dlaczego tak się dzieje? Oraz dlaczego akurat te dziewczyny zostały wybrane, to ja już Wam nie powiem. Jak jesteście zainteresowani, to przeczytajcie sobie. Jednak naprawdę polecam tą książkę, tylko mówię, nie zawiedźcie się końcówką. Końcówka jest taka, jakby autorka umówiła się z wydawnictwem na dwieście stron i musiała, miała fajny pomysł, yy, motywację do pisania i nagle widzi, kurczę, jestem na dwusetnej stronie, czy tam pięć stron przed końcem, muszę, muszę skończyć. I po prostu obcięła. Tak się czuję, trochę wykorzystana, że wczułam się w tą książkę, prawda, yy, całym moim sercem i tu nagle ciach i koniec. Ale naprawdę historia jest ciekawa, takiej historii jeszcze w żadnej książce nie widziałam. Dlatego nawet do samego pomysłu warto ją przeczytać. Jest to książka z gatunku horror. Nie jest to straszna książka, można ją czytać samemu, wieczorem w domu. Kolejna książka jest to Enola Holmes, Sprawa zaginionego markiza. Tą książkę przeczytałam tylko i wyłącznie dlatego, że spodobała mi się okładka. Mamy, miałyśmy w domu trzy części, które leżały koło siebie, albo cztery, już nie pamiętam. I po prostu każda w innym kolorze. I tak mi się naprawdę te okładki spodobały, że mówię, a wezmę sobie. Wtedy akurat jechałam do domu, więc siedziałam do samochodu akurat, gdyż jak możecie zobaczyć, ma bardzo duże literki, więc łatwo się ją czyta. I co o tej książce mogę powiedzieć? Naprawdę książka mi się spodobała. Jest ona bardzo ciekawa, nie, nieprzewidywalna. Opisuje czasy, które Naprawdę lubię i jeżeli lubicie takie klimaty Sherlocka Holmesa, to bardzo Wam polecam, gdyż ta książka opisuje jego siostrę Enolę. Część z Was, która ma Netflixa, prawdopodobnie oglądała już film Enola Holmes. Jednak książka i film to są, są dwie inne rzeczy i naprawdę, przepraszam, jeśli kogoś urażę, ale dla mnie film to jest dno. Jeżeli jesteście zainteresowani tą historią, przeczytajcie sobie książkę, naprawdę jest o wiele, o wiele lepsza niż film. Film jest w sumie tylko początek filmu trochę nawiązuje do książki, gdyż na początku ginie e, mama głównej bohaterki, a dokładniej ucieka i zostawia jej jakieś ślady, zagadki, żeby ją mogła dziewczyna odnaleźć, a także pieniądze, żeby rozpoczęła też własne życie. I Enola postanawia odnaleźć swoją mamę. I to na tym bazuje ta książka. Jest tutaj e, naprawdę mm, bardzo dobrze pokazany Londyn, taki dziewiętnastowieczny, jaka jest mentalność ludzi, jak ludzie się ubierali, jak w ogóle wyglądał wtedy Londyn. I to taki naprawdę przystępny sposób dla młodszego czytelnika i dla starszego. Tak właśnie jest to książka według mnie przeznaczona dla osoby w każdym wieku, nie tylko dla dzieci, tylko dla dorosłych, naprawdę od dzieci w podstawówce do dorosłych. Ja ją czytałam, moja mama ją czytała i naprawdę jesteśmy zakochane w tej książce, ale jak, jak mówię, film odradzam, film jest kompletną według mnie klapą i tutaj już nie wnikam w grę aktorsk- aktorską, yy, tylko po prostu w, jak poprowadzona została fabuła. W ogóle, no nie rozumiem, nie rozumiem. Mogła, mógł film być naprawdę dobry, a według mnie zrobili tragedię, ale książkę naprawdę polecam. Jak lubicie te czasy, dziewiętnasty wiek, to przeczytajcie sobie. Albo jak spodobał Wam się film, to przypuszczam, że książka jeszcze bardziej Wam się spodoba i jest zupełnie inna. Możecie to traktować jako dwie odrębne historie, po prostu z bohaterką Enolą Holmes. Teraz tutaj nie pamiętam, ile lat ma Enola. Chyba czternaście, a w filmie ma szesnaście, czyli w ogóle w filmie jest starsza i zachowuje się jak taka bardziej dorosła nastolatka, ale w książce ona jest dziewczynką.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Tak więc y, kolejna książka jest to Wróg Charlie Higson. Nie wiem, jak przeczytać nazwisko. W każdym razie, no, byłam sceptycznie nastawiona do tej książki. Jest ona na półce wiele, wiele lat i zabierałam się za nią już wcześniej. No i przeczytałam może jakieś piętnaście dwadzieścia stron, ale teraz stwierdziłam, że nie wiem czemu mam na nią ochotę, zaczęłam ją czytać i się wciągnęłam.
I tak, nie jest to książka dla wszystkich. Raczej nie polecam jej bardzo jakby dojrzałym czytelnikom, którzy zwracają uwagę na piękną pisownię, bo w tej książce nie o to chodzi. Um, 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 um. Ja Wam tutaj zaraz coś przeczytam. Wyniszczony epidemią Londyn staje się labiryntem śmierci. Armia dzieci przeciwko armii oszalałych dorosłych zombie. Tylko w grupie jest bezpiecznie, ale grupa potrzebuje przywódcy. Fascynujący thriller dla młodzieży. Uwaga! Zawiera opisy brutalnych scen. I tak, ta książka zawiera opisy naprawdę brutalnych scen, takich jak zabijanie tych dorosłych, tych w wypadku zombie, e, zabijanie także, no niestety, zdziczałych psów, a także walki między sobą tych dzieci. Książka jest napisana, to są w ogóle dzieci, które mają mniej niż czternaście lat, gdyż od czternastego roku życia zamieniają się w zombie. Dlatego większość dzieci to jest w takim przedziale sześć do czternastu lat, jednak według mnie zachowują się oni zbyt jak dorośli, nie jak dzieci. Ja wiem, że tam już minęło około, nie wiem, sześciu, siedmiu miesięcy, odkąd ta epidemia zaczęła narastać, dlatego już dosyć długo są zdani tylko na siebie, jednak, nie wiem, dziesięciolatkowie, którzy używają broni, biją się, biegają szukając pożywienia. Ja wiem, że oni muszą to zrobić, bo sytuacja ich do nich zmusiła, jednak czytając tą książkę mam wrażenie, że czytam nie o dzieciach, tylko o jakichś nastolatkach, jak oni odzywają się do siebie, jakie taktyki stosują, yy, jakie wynalazki robią. To jest naprawdę obłęd, że dzieci umiały się tak do tego przysto- przystosować. No i wiadomo, książka mówi o przetrwaniu, każde dziecko chce przetrwać, stworzą o, te dzieci rodziny i jak na początku nie byłam trochę przekonana, tak czytałam, bo czytałam, to może tak od połowy naprawdę się wczułam, e, może nie w konkretnych bohaterów, ale jakby w całą grupę. Naprawdę było mi smutno, jak każde jak, jakieś tam dziecko po kolei umierało. Uff, tak więc naprawdę książka warta przeczytania dla osób, które lubią taki świat yy, apokaliptyczny, troszeczkę obrzydliwy, troszeczkę perfidny. Teraz właśnie, yy, jak już kiedyś yy, wspomniałam we vlogu, oglądam z chłopakiem yy, The Walking Dead. Jesteśmy na czwartym sezonie i trochę ta książka, no, według mnie nawiązuje do tego serialu. W sumie nie wiem, co było wcześniej, ale chyba serial był wcześniej. W każdym razie, jeżeli lubicie klimaty Walking Dead i jesteście w takim przedziale wiekowym, nie wiem, piętnaście, szesnaście, siedemnaście lat, to naprawdę polecam tą książkę. Tylko jeden problem jest w tej książce.
Zakończenie. Kończy się tak, że chciałoby się wiedzieć więcej. Fajnie, wyjaśniła się sytuacja z tą daną grupą, tak mniej więcej, ale dlaczego dorośli stali się zombie? I co dalej będzie? Okej, część osób przetrwała, ale co dalej zrobią? Gdzie pójdą? Nie chcę wam teraz zdradzać dokładnie fabuły, ale kończy się tak, że ja chcę wiedzieć, co tam będzie dalej. No jak tak może się skończyć? Gdzie jest wytłumaczenie? No i tak sobie sprawdziłam, wygooglałam. Oczywiście są kolejne części. Chyba razem jest siedem części, chociaż nie jestem stuprocentowo pewna, tylko problem tkwi w tym, że pierwsza została wydana po polsku. Reszta nie. Nigdy nie czytałam książek po angielsku i wydaje mi się, że zajmie mi to bardzo dużo czasu, ale nie dałam rady. I zaraz Wam pokażę. Pokażę też Wam to w kolejnym vlogu, który planuję zrobić, a mianowicie w nowościach na grudzień. Dostałam część drugą serii Enemy the Dead. I no, jestem bardzo podekscytowana, tylko muszę ją czytać w spokoju, bez żadnych odgłosów, sama, gdyż nie wydaje mi się, żeby ona była najprostsza. Wiem pewnie, że to nie jest jakby aż tak trudne, jednak mam parę książek, o, chociażby tutaj, With the Fire on High, to jest naprawdę napisana takim prostym językiem dla osób, które rozpoczynają przygodę czytając po angielsku, a ta książka wydaje mi się, że już jest takim na, na takim wyższym poziomie, jednak tak chcę wiedzieć, co będzie dalej, że, że postaram się ją przeczytać. Yy, może będę ją czytała miesiąc, może i pół roku, ale mam motywację, żeby ją przeczytać i powiem Wam, czy była równie dobra i czy w ogóle coś z niej rozumiałam. I teraz przejdźmy do książki, raczej trzech książek, czyli serii, która mi się spodobała najbardziej. Złe dziewczyny nie umierają. Też mogliście zobaczyć ją na wcześniejszym vlogu. I tak, z tą serią miałam małe problemy na początku. Zaczęłam czytać, to jest pierwsza część, Złe dziewczyny nie umierają. Zaczęłam ją czytać i, i byłam zła na mamę, że mi ją kupiła. Naprawdę, po jakichś pięćdziesięciu stronach mówię, mama, no już przeczytam tą książkę, bo ją zaczęłam, ale po mnie ty ją czytasz. Naprawdę, takie coś mi kupiłaś, to sama to przeczytaj. Naprawdę byłam zbulwersowana początkiem. Język niezbyt mi się podobał na początku. No i w ogóle, kurczę, to miał być horror, a jest tutaj przedstawiona dziewczyna, która nie odnajduje się w szkole, inna dziewczyna, która jest cheerleaderką, nie lubią się, mają jakieś tam problemy. Ta y, główna bohaterka, czyli Alexis, ma młodszą siostrę Casey, z którą też się nie dogaduje, w ogóle dziewczyna nie dogaduje się z nikim, jest taką outsiderką i mamy tutaj jakby problemy szkolne, nastolatki, a nie jakiś fajny, ciekawy horror. Zero fabuły, zero akcji, tylko naprawdę jakieś takie, o nie lubię cię, nie lubię cię, nie podchodź tu, o Boże, tego typu. Ale Pod koniec książki naprawdę się wciągnęłam. Wyszła akcja. Młodsza siostra zostaje nawiedzona przez ducha i to nie jest takie oczywiste, że o, ten duch ją nawiedził. Najpierw jest taka zasugerowana, że to był taki duch, jednak później okazuje się, że to jednak nie jest to. Akcja rusza, fabuła robi się trochę zagmatwana, sam język książki jakby według mnie robi się ciekawszy, no, staje się lepiej napisana według mnie i wciągnęłam się w to, wciągnęłam się jakby we wszystkie bohaterki, które tutaj występują. I powiem tyle, tą książkę naprawdę szybko się czyta. To jest książka, akurat ta część ma yy, no, trzysta pięćdziesiąt stron, zajęła mi trzy dni. Może dla kogoś to jest długo, ale dla mnie to nie jest długo. No, przeczytać trzy, w trzy dni taką książkę, robiąc też inne rzeczy. To nie jest tak, że od rana do wieczora siedzę nad tymi książkami. Oczywiście to też jest bardziej książka młodzieżowa. Przebrnijcie przez początek, a będziecie zaskoczeni. I teraz tak, pierwsza część, tak ją oceniam, dobrze, że się nie poddałam. I zabrałam się od razu za drugą, którą akurat też miałam wtedy w górach. Druga już jest troszeczkę grubsza. Od złej do przeklętej. I teraz tak, druga część mi się podobała najbardziej. <laughs> Ojejku, jak ona mi się podobała. Ta historia. Pierwsza jest o takim nawiedzeniu, zły duch, taki właśnie bardziej pod horror. Druga część opowiada o tych samych bohaterkach. Dziewczyny w szkole zakładają klub Promyczek. I to jest dziwne, że do tego klubu Promyczek y, wstępują dziewczyny z różnych jakby takich większych grup, czyli jest tam szwadron zagłady, takie bardziej emo, tam jedna dziewczyna, później jedna z kujonek, jakiś z cheerleaderek. To jest, zrobiła się taka jakby mieszanka. Tam chyba jest około tam dziesięciu, jedenastu dziewczyn. I te dziewczyny z dnia na dzień stają się piękniejsze, mądrzejsze, chudsze, wszystko im wychodzi, są zabawne, każdy chce być tak jak one. No i siostra Casey, Alexis, zaczyna zastanawiać się, o co chodzi. Okazuje się, że dziewczyny złożyły przysięgę jakiemuś Araltowi. Nikt nie wie, kto to jest, jest to jakiś duch, ale jakby nic o nim nie wiadomo. I jedyne, co ten duch oczekuje od tych dziewczyn, to być pięknymi. Daje im piękno, mądrość, tylko prosi ich, żeby pomalowały się, żeby dbały o siebie. Po prostu stara się zrobić z tych dziewczyn lepszą wersję samej siebie. No i te dziewczyny faktycznie stają się lepszymi wersjami samych siebie. Stają się naprawdę ubóstwiane przez wszystkich i wszystko im wychodzi. Ale za jaką cenę? Aralt twierdzi, że jest to za darmo. Po prostu chce, żeby były piękne i tyle. No i go wychwalały. Ale to byłoby za proste.
W tej książce nie ma żadnych demonów, które wyskakują, straszą. Naprawdę jest to ciekawa historia. Grupka dziewczyn nawiązuje pakt z jakimś duchem i stają się piękniejsze, a duch o nich nic nie oczekuje. Aż do momentu. I tu się zaczyna problem, kiedy okazuje się, że to wszystko nie jest tak za darmo. I naprawdę fabuła tej książki mnie wciągnęła na całego. Nie spodziewałam się tego. Ta książka była tak dobra, że pochłonęłam ją w dwa dni. Tak szybko się ją czyta. Po prostu chciałam wiedzieć, co zaraz będzie. Byłam tak podekscytowana, że o Boże, a co będzie w kolejnym rozdziale? A co się zaraz stanie z tą bohaterką? A co zaraz będzie tutaj? I byłam tak zafascynowana, że od razu po drugiej części zabrałam się za trzecią, bo już nie mogłam wytrzymać. Naprawdę, jeżeli przebrniecie pierwszą część, to druga wam pójdzie tak. Jest o wiele lepsza fabuła, ciekawsza i mówię, w drugiej części nie, nie nastawiajcie się jakby na początku na jakieś strachy, nawiedzenia. Po prostu jest to ciekawe, jak główna bohaterka stara się dojść, kto to jest Arald, dlaczego tak jest, dlaczego te dziewczyny są piękne, o co chodzi. No i sama zostaje w to wplątana wszystko. I tą trzecią część skończyłam dzisiaj przed nagrywaniem. Też nie mogłam, po prostu ona tak dobrze się czytała. Jest to dokładnie kontynuacja tego, co było w drugiej części. Coś, co nie zostało wyjaśnione w stu procentach, zostaje wyjaśnione tutaj. No i mm, główna bohaterka, nie powiem, co się stało, bo musiała wam zdradzić fabułę drugiej części, ale coś się dzieje pod koniec właśnie tej e, wcześniejszej części, że coś się dzieje pod koniec tej drugiej części, co zmienia naszą główną bohaterkę. Zaczyna ona widzieć na zdjęciach i w telewizji różne duchy. Tutaj, no, nie chcę Wam naprawdę zdradzać tej fabuły tej części, jednak ona jest tak samo wciągająca i zaskakująca jak część druga, więc naprawdę, jeżeli spodobała Wam się pierwsza część, śmiało zamawiajcie drugą, trzecią. Naprawdę bardzo polecam, fabuła jest no bardzo ciekawa. Takiej po prostu książki nigdy nie czytałam. Jak pierwsza jest taka, wiadomo, no, nawiedzona zostaje dziewczyna, robi jakieś dziwne rzeczy, trzeba się pozbyć ducha, to druga i trzecia część naprawdę jest inna, dziwna i ciekawa. I na dzisiaj to już wszystko. E, prawdopodobnie, nie mówię na sto procent, bo nigdy nic nie wiadomo, prawdopodobnie za parę dni wejdzie nowy vlog, a mianowicie book haul na grudzień, bo już kurczę, mam tutaj uszykowane pudełka z nowymi książkami, które niedawno do mnie przyszły, jeszcze w ogóle nie otwierane. Jedna paczka jest z antykwariatu, czyli nie wiem nawet w jakiej dokładnie jakości są, a raczej czy są zniszczone, czy wyglądają jak nówki, nic nie wiem. W każdym razie chcę Wam bardzo podziękować. Parę osób dołączyło do mojej małej grupki, więc jeżeli filmik Wam się Podoba i chcecie widzieć kolejne filmiki, to zapraszam, subskrybujcie, lajkujcie. Także dziękuję Wam wszystkim, że dotrwaliście ze mną do końca. Kto dotrwał, kto nie dotrwał, to może przy następnej okazji dotrwa. Tak więc buziaczki, pa pa!